Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brutal Wolfenstein trzy D. Piętro dziewiąte, zarazem ostatnie tego epizodu. Od razu mamy tutaj pierwszą przeciwniczkę, tak? Wbijamy dalej. Nie musimy się oczywiście martwić na starcie za bardzo o życie, no chyba że zginiemy, tak? Ale tutaj, jak będziemy trochę tam cierpieć, nic się nam nie stanie. Apteczki nam pomogą. A, no to już później będzie gorzej, no bo tu mamy bossa, tak? Jest to mapa dziewiąta, więc tu jest boss. Piętro dziewiąte, tak prawdę mówiąc, tak? A na, tym razem będzie to, oj, nie lata boss, bo będzie to kobieta. Właśnie tutaj biegają jakieś babki i do nas strzelają. I właśnie na sam koniec mamy też, też nie na koniec, bo sami się zaraz się przekonacie. O kurczę, ale tego tu mamy. Masz. <laughs> Wszystkie jeszcze je wbiegły nad tutaj. O, jakie skubane, cwane. Dobra, bo tutaj już zaczynam obrywać coraz mocniej. Cofam się, cofam. Się mogłem tędy sobie przebiec, ale by jeszcze dostał od tyłu. Co mogłoby to się źle skończyć. No mapa nie jest łatwa. Chociaż ten początek, no to wystarczy troszeczkę się poskradać i łatwo można tu przejść. Tutaj pamiętamy o dwóch chowających się prawie że na środku. Okej. No tam jeszcze jedna. Dobra. Tutaj na sam koniec się dostajemy. No musimy zabić panią boss, tak? No, z której wypadnie oczywiście klucz, żeby tu wejść. I w sumie nie wiem, czy nie trzeba tutaj nadbiec, żeby zdążyć zabić wszystkich, bo wiadomo, po zabiciu bossa no jest raczej koniec. Więc nie ma co zwlekać. No, apteczki. I zacznijmy się może sekretami. Tu mamy pierwszy po prawej stronie z obrazem Führera. No i dobra, amunicja, kosztowności. Wiadomo, standard. Ciach, ciach, ciach. Dobra. To ogarnięte, co mogę, to podniosłem, przeładuję jeszcze. No i po drugiej stronie identycznie, tu jeszcze wbijemy, bo tu na pewno ktoś jeszcze przeżył. Nie? A to ciekawostka. Musieli wyjść już. Dobra, i to jak mówiłem po drugiej stronie. Ale mamy jeszcze dwa sekrety. No właśnie. Nie ma, jeszcze nie trafiliśmy na te dwa sekrety, zaraz tam pójdziemy. Ale też na bossa nie trafiliśmy, więc o co chodzi? Właśnie za tymi sekretami, co ciekawe, jakoś zdublowane są te sekrety. Ten sekret, jak dla mnie, bo to jest jeden, a liczy jako dwa. Mamy właśnie tam ukrytego bossa, tylko i wyłącznie bossa. E, właśnie tutaj jeszcze przeciwników mamy dwunastu.
Nie wiem, czy dobrze w sumie pokazuję, bo nie pamiętam już, jak to powinno być. A reszta po prostu tam jest, tak? jedenaście. Tu mamy bossa właśnie. Panią boss, którą tutaj będziemy chcieli wybawić. Przydałby się R P G, może by było może troszeczkę łatwiej. Na razie staramy się wyciągnąć ją tutaj pod drzwi, a nawet lepiej na, na zewnątrz, tak? No bo tutaj mamy sporo beczek, które nam będą przeszkadzać chodzić, biegać po tym pomieszczeniu. Ja na razie rozwalam, strzelam, tak, nie bardzo celując może, ale właśnie specjalnie po to, żeby pani boss mogła się jakoś do nas przedostać, miała jakąś po prostu ścieżkę. I oczywiście trzeba uważać, chodzić na boki, żeby nie dostać, bo tu krótka seria i po nas. Może jakiś tam, jak dostaniemy jakimś tam rykoszetem, to może nie obrywamy, tak jak teraz ja miałem tam dziewięćdziesiąt, potem chyba osiemdziesiąt, to nie jest dużo niby, tak? Ale jak dostaniemy pełną serią, to już od razu padamy, a nie jest wcale trudno dostać. <laughs> No ja tu sobie kucam, chodzę na boki, wszystko cuduję po prostu. A najgorzej, no, zabawa trochę tutaj potrwa, bo można naprawdę łatwo paść. Patrzę, to jeszcze jaką bronię mam, ale chyba no, ta jest najlepsza na nią. <laughs> Nie wiem, nie widzę, czy strzelam dobrze. No to światło by było dobre, jakby było za drzwiami, tak to nam świeci, no nam w oczy, można powiedzieć, tak? I mamy przez to jakby ciemniej w tym pomieszczeniu. Dodatkowo. O, granacik. Nie wiem, czy otworzyła drzwi. Otworzyła. Mogłaby wyjść. To by było dobre. To by było dobre. Przy okazji patrzymy na ilość zabić, tak, żeby no jakby padła, no to jednak trzeba by po nią pobiec. <laughs> Po ten klucz od niej. I ona jest. Dobra, znowu to samo zrobiłem. Ten granat ciągle wraca do mnie, ej. Co ja, bumerang mam? Nie mam granatów, no pozdro. <laughs> Dobra, apteczka kolejna. Mamy apteczek multum, więc ja tutaj się nie martwię o to. Tylko biegamy w tą i z powrotem. Chyba strzelała. Też. A nie, patrzcie, padła. Udało się, udało się w końcu. No, naprawdę jest trochę trudno z tym ogarnąć. Ja akurat mało razy dostałem taką serię.
No to, to w ogóle chyba na tej serii nie byłoby patrzeć, przecież tak gadam teraz trochę głupoty. Eee, trudno właśnie jest nie dostać, żeby paść. Dobra, biegniemy tam, bo nie wiem, czy od razu się to zakończy, czy jak tam zabijamy wszystkich, nie pamiętam. Ja sprawdzałem w sumie, bo dwa razy <laughs> udało mi się tylko przejść tą mapę. I w sumie muszę drugi raz specjalnie nagrywać, bo raz źle nagrałem. <laughs> I taki mały problemik powstał. <laughs> No, drugi raz nagrywam przez to. Dobra, udało się. Powinno być sto, sto, sto. Jest, udało się. Więc zapraszam Was na następne materiały w następnym epizodzie. Trzymajcie się, cześć.